Witajcie po raz kolejny na moim kanale, cieszę się, że znowu się widzimy. A ja dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem. Breaking news! Jeżeli próbujesz manifestować, sama próba manifestacji wyraża Twój brak. Jeżeli coś masz, to nie próbujesz tego zmanifestować, a jeżeli czego nie, czegoś nie masz, to próbujesz to zmanifestować. I próbujesz jest tu dosyć ważnym słowem, bo ludzie, którzy próbują zmanifestować, nie manifestują. Albo próbujesz, albo manifestujesz. Tak jak mówię, to jest dla każdego inaczej, natomiast spotkałam ostatnio wiele przypadków, że ludzie tak bardzo skupiali się na tym, że chcą coś zmanifestować, że ostatecznie nie manifestowali nic, a to właśnie dlatego, bo byli cały czas w energii tego braku. Sama próba manifestacji automatycznie wyrażała brak tego, co chcieli zmanifestować, co przyciągali? Brak. Czy to znaczy, że masz nie próbować, że jeżeli nie udaje Ci się manifestować, to znaczy, że jesteś skazany na porażkę? Nie. Natomiast próba często od próby się zaczyna. A prawdziwa manifestacja, oczywiście moim zdaniem i bazując na moim doświadczeniu, dzieje się wtedy, kiedy już nie próbujesz manifestować. I wielu ludzi, jakby zbadałam to na przykładzie nie tylko swoim, ale też wielu ludzi, z którymi rozmawiam online, też ludzi, którzy mnie oglądają, że często jest tak, że są takie fazy i jesteś na przykład w fazie, że próbujesz, próbujesz wszystkiego, różnych technik i tak dalej. I w pewnym momencie masz już tak dosyć próbowania, że przestajesz próbować, po prostu mówisz, że masz to gdzieś i niech się dzieje, co ma się dziać. I wtedy następuje magia, magia odpuszczenia. I wielu ludzi wtedy, kiedy właśnie odpuszcza sobie już, ma gdzieś, czy to się zmanifestuje, czy nie, otrzymuje to, czego chciało. To tak jak trochę sytuacja, um, która myślę nie jednej osobie się zdarzyła, że czeka na, na autobus i ten autobus nie nadjeżdża, a kiedy decyduje się, że rusza i idzie z buta, to nagle ten autobus podjeżdża. Odpuszczenie ma w sobie bardzo ogromną moc i, i ciężko jest uwolnić to odpuszczenie, kiedy właśnie próbujemy coś zmanifestować, bo nie da się oszukać umysłu, czyli jednocześnie myśleć, chcę tego, potrzebuję tego, chcę to zmanifestować i jednocześnie mieć odpuszczenie, a obojętne mi to. To nie idzie ze sobą w parze i tak jak rozmawiałam z wieloma osobami, to właśnie są takie fazy, czyli jesteś w fazie prób, potem w fazie zmęczenia próbami, w fazie odpuszczenia i nagle się okazuje, że nie musisz próbować, że po prostu manifestujesz, kiedy jesteś w tej energii odpuszczenia, w tej energii radości, zadowolenia. Tak naprawdę energia braku to jest chyba najczęstszy powód, że nie manifestują się w naszym życiu rzeczy, których byśmy chcieli, no i najczęstszy powód takich nieprzyjemnych sytuacji. Zresztą e, można to bardzo rozpoznać, jak na przykład ktoś faktycznie e, długo próbuje coś zmanifestować i w jakiś sposób o tym mówi, czyli jeszcze mi się nie udało albo nie udało mi się. Czyli jeżeli ktoś mówi tyle próbuję i mi się nie udało zmanifestować, to automatycznie jakby zamyka sobie ten okres czasu i skoro mówi, że mu się nie udało, To już raczej nie będzie próbować, bo nawet jeżeli będzie próbować, to już założył sobie, nie udało mi się. Jeżeli ktoś powiedział, jeszcze mi się nie udało zmanifestować, jestem w procesie, to ma cały czas otwartą tę drogę do tej manifestacji. I często właśnie ludzie mówią, nie działa prawo przyciągania, bo ja próbowałam, a się nic nie stało. Dobrze, nic się nie stało w okresie czasu, który ty sobie założyłaś, że w nim się stanie. I jakby tylko i wyłącznie rozumowo podchodząc, się nie stało, ale co jeżeli by się stało jutro? Co jeżeli poczekałabyś jeden dzień dłużej? A już zakładając sobie w umyśle, że się nie stało, nie zmanifestowałam, zamykasz to, nie dajesz temu szansy rosnąć dalej, rozwijać się dalej. Ja u siebie opowiadałam to na przykładzie manifestowania miłości. Podlinkuję Wam ten film, w którym mówię właśnie o, o tym, jak my się z Tymkiem w ogóle poznaliśmy, bo to też jest dosyć ciekawe, że jakby zmanifestowałam miłość w momencie, kiedy jej nie próbowałam manifestować. Kiedy próbowałam ją manifestować, nie udało mi się tego zrobić. Dlaczego? Bo sama próba manifestacji wyrażała mój brak, przez co przyciągałam większy brak. Kiedy przestałam próbować, to się po prostu stało, po prostu to zmanifestowałam. I jakby to jest klucz. Jeżeli masz podejście, że próbujesz manifestować, to próbujesz. Jeżeli masz podejście, tak manifestuję, mam tą moc, mam tą energię w sobie, to manifestujesz. I tutaj w tych szczegółach tkwi wszystko. To jest przekonanie, że masz tą moc. Nie, że spróbujesz i zobaczysz. Nie daj sobie jakby innej możliwości. Zrobię to, przyjdzie to do mnie, nie wiem kiedy, ale wiem, że przyjdzie, że na pewno. Jakby to są takie detale, które ostatecznie wpływają na efekt końcowy. To by było na tyle. Widzimy się w następnym materiale. Mam nadzieję, że już niedługo. W tym momencie jest Was sto sześćdziesiąt. Bardzo dziękuję każdej osobie za tą subskrypcję. To naprawdę bardzo wiele znaczy i bardzo motywuje do, do dalszego nagrywania. A ten filmik ma już ponad cztery i pół tysiąca wyświetleń, więc witam wszystkie osoby, które właśnie z tego filmiku pojawiły się na moim kanale. Jest mi bardzo miło. I cóż, social media na dole, subskrybuj, daj łapkę w górę, żeby zwiększyć moje zasięgi i cóż, widzimy się w następnym filmie. Pamiętaj, jesteś i to wystarczy.